Synu, pozwól, aby moja miłość i moja ochrona otoczyły Ciebie oraz Twoich bliskich. Dziś muszę powiedzieć Ci coś pilnego. Proszę, zatrzymaj teraz wszystko, co robisz i słuchaj uważnie, ponieważ to może być najważniejszy moment Twojego dnia. Nie ignoruj tego. Nie odrzucaj. Nie chcę, abyś stracił to, co przygotowałem dla Ciebie. Bo ten, kto odrzuca moje wezwanie, kto nie słucha mojego głosu, nie może doświadczyć tego, co tylko ja mogę dać, cudów, uzdrowienia, odnowy i pokoju. Jesteś zmęczony, wiem o tym. Szukasz odpowiedzi, czujesz ciężar tylu zmartwień, bólu i niepewności. Ale mówię Ci, to jest moment, aby otworzyć swoje serce i pozwolić, abym mówił bezpośrednio do Ciebie. To, co mam do powiedzenia, może odmienić Twoje życie, ale tylko wtedy, gdy zdecydujesz się wysłuchać mnie do końca. Nie odwracaj teraz uwagi, nie rozpraszaj się, bo każde słowo ma znaczenie. Znam to, co dzieje się w Tobie, nawet to, czego nigdy nie potrafiłeś ubrać w słowa. Nic z tego, co Cię zraniło, nie umknęło mojej uwadze. Nic z tego, co sprawiło, że płakałeś, nie zostało zignorowane. Widziałem każdą trudną noc, każdą ciężką myśl, każdy moment, w którym prawie się poddałeś, a jednak szedłeś dalej, nawet bez sił. Nie znalazłeś się tutaj przypadkiem. Coś jest przygotowywane, gdy oddychasz, gdy próbujesz się utrzymać, gdy czekasz na odpowiedź, która wydaje się opóźniać. Mam moc, by wylać błogosławieństwa większe, niż potrafisz sobie wyobrazić. Nie mówię o kruchach ani o chwilowej uldze. Mówię o czymś, co dotyka Twojego domu, Twojego umysłu, Twojego ciała i Twoich emocji. Mówię o prawdziwej miłości, która nadchodzi, o zaopatrzeniu, które się porządkuje, o zdrowiu przywracanym w sposób, który przynosi pokój. Poczujesz radość, która nie potrzebuje wyjaśnienia. Poczujesz spokój w sercu. Zauważysz, że coś zmieniło się w tobie, jeszcze zanim wszystko zmieni się na zewnątrz. Nie jestem daleko. Nie obserwuję z oddali. Jestem tutaj, obecny, uważny, dbający o szczegóły, których nawet sobie nie wyobrażasz. Gdy strach próbuje zająć miejsce, ja cię podtrzymuję. Gdy wątpliwość próbuje mówić głośniej, ja nadal działam. To, co dziś wydaje się zagmatwane, nie będzie trwałe. To, co dziś ciąży, nie pozostanie na zawsze. Dokonuje się zmiana bez hałasu, bez zapowiedzi, ale z realnym skutkiem. Moja moc nie zawodzi. Gdy coś ogłaszam, to się spełnia. Nie dlatego, że zasługujesz bardziej niż inni, lecz dlatego, że wybrałem troszczyć się o ciebie w ten sposób. Uwalniana jest restytucja.
Rzeczy, które zostały Ci odebrane, emocje, które zostały złamane, marzenia, które pozostały po drodze. Przywracam je z powrotem, na mój sposób, w moim czasie, z głębią. Nic nie będzie płytkie. Nic nie będzie puste. Wiem, że musiałeś być silny, gdy nie chciałeś. Wiem, że wiele razy powstrzymywałeś łzy. Wiem, że były ataki, które niemal zatrzymały cię wewnątrz. Mimo to szedłeś dalej. To nie przeszło niezauważone. Przetrwałeś najcięższy moment swojego życia. A teraz nadszedł czas, aby poczuć, jak odnawia się siła, która jest w tobie. To nie jest presja. To podtrzymanie. To nie jest wymaganie. To troska. Przygotuj się, aby poczuć powracającą lekkość. Przygotuj się, aby zauważyć drzwi otwierające się w prosty sposób. Przygotuj się na dni bardziej stabilne, z mniejszym ściskiem i większą jasnością. To, co czynię, przyniesie Ci bezpieczeństwo wewnątrz, zanim przyniesie cokolwiek na zewnątrz. Napisz w komentarzach: Boże, przyjmuję odnowę, która pochodzi z Twoich rąk. Dziś przynoszę równowagę dla Twojego umysłu. Przynoszę spokój dla Twoich myśli. Porządkuję to, co wydawało się chaotyczne w środku. Poczujesz mniejszy ciężar po przebudzeniu. Poczujesz większą pewność w prostych decyzjach. Zauważysz, że nie musisz się tak bardzo tłumaczyć ani ciągle usprawiedliwiać. Gdy przynoszę pokój, on się umacnia. Zaopatrzenie, na które czekasz, nie przyjdzie z lękiem. Nie przyjdzie z poczuciem winy. Nie przyjdzie z wrażeniem braku. Ja nie daję czegoś, aby potem zabrać. Daję, aby pozostało. To, co przychodzi z moich rąk, przynosi stabilność, przynosi bezpieczeństwo, przynosi ulgę. Nie będziesz musiał wybierać między przetrwaniem a życiem. Będzie miejsce, by oddychać, planować i cieszyć się. Zaufaj temu, co robię, nawet wtedy, gdy nie rozumiesz wszystkiego. Nie zawodzę w szczegółach. Każda korekta ma swój cel. Każde pozorne opóźnienie jest ochroną. Jesteś chroniony przed rzeczami, których dziś jeszcze nie dostrzegasz. Później zrozumiesz, dlaczego zamknąłem niektóre drzwi, uciszyłem pewne odpowiedzi. Dziś chcę, abyś wiedział, że moja miłość do ciebie nie zmniejszyła się w trudnych dniach. Wręcz przeciwnie. To właśnie wtedy byłem bliżej, niż sobie wyobrażasz. Podtrzymywałem twój umysł, trzymałem twoją wiarę, nie pozwoliłem ci się poddać, gdy wszystko wydawało się zbyt ciężkie. Nie upadłeś, bo ja cię podtrzymałem.
Nawet gdy twoje myśli stały się chaotyczne, a serce zmęczyło się próbami zrozumienia wszystkiego, moja obecność pozostała niewzruszona. Gdy myślałeś, że jedynie wytrzymujesz, troska była w ciszy wylewana. Nic z tego, co bolało, nie zostało pominięte. Każda trudna noc, każdy głęboki oddech, by iść dalej, każdy wysiłek, by się nie poddać, był uważnie obserwowany. W tobie odnawiała się siła, gdy wydawało się, że nie ma już nic do zaoferowania. Mogłeś tego nie zauważyć, ale wiele granic zostało przeze mnie zachowanych. Sytuacje, które mogły zajść dalej, zostały przerwane. Słowa, które mogły zranić bardziej, nie padły. Decyzje, które byłyby pochopne, zostały odłożone. To także jest miłość. Chronić nie zawsze znaczy usunąć problem, często oznacza powstrzymać go przed wzrostem. I tak właśnie było, gdy przechodziłeś przez dni, które wydawały się zbyt długie. Nic w tobie nie zostało porzucone. Ani twoje zagmatwane emocje, ani ukryte lęki, ani pytania bez odpowiedzi. Wszystko zostało przyjęte. Wszystko było traktowane z cierpliwością. Są rzeczy, które nie rozwiązują się od razu, lecz porządkują się z troską. I to właśnie dzieje się w tobie. Stopniowo, bez presji, bez nadmiernych wymagań, bez oczekiwania więcej, niż mogłeś w tamtym momencie dać. Gdy próbowałeś zrozumieć sens tylu spraw, w twojej wewnętrznej strukturze wykonywana była głęboka praca. Myśli były korygowane, oczekiwania porządkowane, a marzenia przygotowywane na zdrowszy czas. Nic nie zostało zapomniane. Potrzebne było jedynie tempo, które szanowało twoje serce. Nie byłeś silny przez cały czas i nigdy nie było to wymagane. Były dni, gdy zmęczenie zwyciężało, gdy cisza mówiła głośniej, gdy jedynym pragnieniem było się zatrzymać. Mimo to szedłeś dalej. Nie z obowiązku, lecz dlatego, że było wystarczająco dużo podtrzymania na jeszcze jeden dzień. To podtrzymanie nie pochodziło od ciebie. Pochodziło z miłości, która cię otacza, utrzymuje w pionie. Teraz zaczyna się kształtować nowe zrozumienie. Zaczynasz dostrzegać, że nie wszystko musiało zostać rozwiązane w tamtym momencie. Niektóre rzeczy musiały po prostu minąć. Inne musiały nauczyć. Jeszcze inne musiały się zakończyć. Wszystko to sprawiło, że dotarłeś tutaj z większą jasnością i mniejszym ciężarem. Czas, który nadchodzi, nie niesie ze sobą tej samej surowości. Rodzi się z większą równowagą, większą świadomością i głębszym pokojem wewnętrznym. Nie oznacza to braku wyzwań, lecz obecność struktury, by sobie z nimi radzić. Nie jesteś nieprzygotowany.
Zostałeś wzmocniony od środka na zewnątrz. Pozwól dalej, aby ta troska docierała do każdej sfery Twojego życia. Nie przyspieszaj procesów, które są prowadzone właściwie. To, co buduje się teraz, podtrzyma to, co przyjdzie później. Z czasem zauważysz, że to nie było porzucenie, nie było opóźnienie ani zaniedbanie. To była stała, mocna i obecna miłość, nawet w dniach, gdy wszystko wydawało się zbyt ciężkie. Napisz w komentarzach: Boże, dziękuję Ci za to, że podtrzymywałeś mnie w trudnych dniach i nie pozwoliłeś mi upaść. Od dziś to, co wydawało się jedynie bólem, zaczyna przemieniać się w uzdrowienie. To, co wyglądało jak strata, zaczyna nabierać nowego sensu. Zachodzi od nowa w sposób cichy, lecz nieustanny. Nawet gdy twoje myśli były zmęczone, gdy serce próbowało się zamknąć, by nie bolało bardziej, moja troska pozostała niewzruszona. Nic z tego, co przeszedłeś, nie było daremne. Każda noc, w której płakałeś w ciszy, została zauważona. Za każdym razem, gdy brałeś głęboki oddech, by się nie poddać, byłem tam, wzmacniając to, co jeszcze w tobie pozostało. Są ślady, które nie powstały przypadkiem. Mówią o wytrwałości, o dojrzewaniu, o czymś nowym, co kształtuje się tam, gdzie wcześniej był tylko strach. Możesz tego nie zauważyć, ale podczas gdy myślałeś, że wszystko stanęło w miejscu, ja pracowałem. Dostosowując sytuację, odsuwając to, co opóźniało twoje życie, przygotowując odpowiednie połączenia, otwierając drogi, które teraz mogą nie mieć sensu. To, co wydawało się opóźnieniem, było ochroną. To, co wydawało się ciszą, było przygotowaniem. W tobie zachodzi wzrost, nawet w dniach, gdy nadzieja wydawała się za mała, by podtrzymać twoje marzenia. Nadchodzący czas nie niesie ze sobą ciężaru przeszłości. Rodzi się lżejszy, bardziej stabilny, bardziej zgodny z tym, o co modliłeś się. Nie pozwól, by stare rany ukradły twoje oczekiwania. To, co próbowało cię złamać, nie udało się. Jesteś silniejszy, bardziej uważny, bardziej wrażliwy na mój głos. To nie jest przypadek. To owoc wszystkiego, co przeszedłeś, nie poddając się. Przynoszę jasność dla twoich decyzji. To, co kiedyś było chaotyczne, zaczyna się układać. Relacje, które wysysały twoją energię, tracą swoje miejsce. Myśli, które cię ograniczały, tracą swoją moc.
Nie musisz już niczego udowadniać nikomu. To, co przygotowuję, nie zależy od ludzkiej aprobaty. Zależy tylko od Twojej gotowości, by ufać i iść otwartym sercem. Są odpowiedzi, które przychodzą w odpowiednim czasie, a ten czas zbliża się. Zauważysz wewnętrzne zmiany, zanim pojawią się zmiany zewnętrzne. Inny pokój zapełni Twoje serce. Pewność, która nie pochodzi z okoliczności, lecz z pewności, że jesteś otoczony opieką. Kiedy ten moment nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego wszystko musiało być takie, jakie było. Przyjmij ten nowy czas bez strachu. Nie noś poczucia winy za to, że znów potrafisz się uśmiechać. Nie czuj się źle, pragnąc dobrych rzeczy. Zasługujesz na życie zgodne z tym, co zostało obiecane Twojemu sercu. Nadal Cię podtrzymuję, wzmacniam Twoje myśli, odnawiam Twoją nadzieję. Wiem, że były dni, kiedy miałeś ochotę się poddać, ale ja zbieram części, które zostały złamane, dostosowuję emocje, reorganizuję marzenia, które stały się niejasne. Nic nie jest poza moim zasięgiem. Każda emocja, która była zdezorganizowana, jest traktowana z uwagą. Nic nie jest przyspieszane, nic nie jest ignorowane. Czas, który teraz przeżywasz, to nie kara, to przygotowanie. Buduje się dojrzałość, rodzi się rozeznanie, kształtuje się wrażliwość. To, co wcześniej łatwo raniło, zaczyna tracić swoją moc, bo już nie jesteś tym samym człowiekiem. Wzrost nie zawsze idzie w parze z oklaskami, często dzieje się w ciszy trudnych wyborów. Marzenia, które wydawały się odległe, nie zostały porzucone. One po prostu potrzebowały dostosowania. Niektóre musiały dojrzeć, inne potrzebowały nowego kształtu. Nie straciłeś zdolności marzenia, tylko przeszedłeś okres, w którym przetrwanie było priorytetem. Teraz, stopniowo, twoje serce zaczyna znowu mieć przestrzeń, by pragnąć, planować i wierzyć. Ten wewnętrzny ruch to już znak odnowy. Pytania, na które nie było odpowiedzi, nie zostały zapomniane. Zostaną wyjaśnione w odpowiednim czasie. Niektóre odpowiedzi przyjdą w postaci zrozumienia, inne przyjdą w postaci pokoju, który wystarczy, by iść naprzód, nawet bez wszystkich wyjaśnień. Nie musisz dźwigać niepokoju, by rozwiązać wszystko teraz. Tworzy się zdrowy rytm, który chroni twój umysł przed zbędnymi przeciążeniami. Rozczarowania, które naznaczyły twoją historię, nie definiują twojej przyszłości. One nauczyły cię granic, wzmocniły twoje postrzeganie i pokazały wartość tego, co naprawdę ma znaczenie. Nauczyłeś się rozpoznawać sygnały, słuchać swojej intuicji, szanować własne uczucia. To postęp, nawet jeśli nie widać go od razu. Nie każdy postęp jest widoczny gołym okiem, ale on głęboko zmienia sposób, w jaki żyjesz. Dzieje się odbudowa w tobie.
Myśli są odnawiane. Stare lęki są konfrontowane. Przekonania, które cię ograniczały, tracą przestrzeń. Zaczynasz dostrzegać, że nie musisz akceptować mniej niż to, co przynosi pokój. Nie musisz pozostawać tam, gdzie nie ma troski, szacunku ani prawdy. Ta jasność jest częścią procesu, który się toczy. Przyszłość, która kształtuje się przed tobą, nie niesie tej samej dezorientacji, co kiedyś. Rodzi się z większą równowagą, większą świadomością, większym celem. Wybory zaczynają być podejmowane z większym spokojem. Decyzje przestają być impulsywne. Uczysz się czekać na odpowiedni moment, nie zaniedbując siebie, nie gubiąc się. To nie jest opóźnienie. To mądrość, która się buduje. Jest nowa siła, która wylewa się na ciebie. To nie jest głośna siła, to siła stabilna. Wspiera twoje myśli w niepewne dni, uspokaja twoje serce w długie noce i trzyma cię na nogach, kiedy pojawia się chęć, by się poddać. Ta siła nie zależy od okoliczności, ona rodzi się z pewności, że jesteś nieustannie otoczony opieką. To, co wydawało się ostateczne, było tylko fazą. To, co wyglądało na koniec, było przejściem. Nie zostałeś w tyle. Zostałeś przygotowany. Wiele drzwi, które się zamknęły, zapobiegły większym cierpieniom. Wiele dróg, które nie poszły dalej, ochroniły cię przed zgubieniem się w tym, kim naprawdę jesteś. Dziś, z większą jasnością, zaczynasz rozumieć, dlaczego nie wszystko wydarzyło się tak, jak tego pragnąłeś. Relacje wokół ciebie również przechodzą przez zmiany. Niektóre się wzmacniają, inne się oddalają. To część procesu, który się dzieje. Nie obwiniaj się za to, że się zmieniasz. Nie czuj się źle, ustalając granice. Uczysz się troszczyć o siebie odpowiedzialnie i szczerze. Ta nauka jest niezbędna na nadchodzący czas. Buduje się pokój w tobie, nawet jeśli nadal bywają trudne dni. Ten pokój nie oznacza braku problemów, oznacza obecność równowagi. Zaczynasz reagować inaczej, czuć inaczej, myśleć inaczej. To, co kiedyś wytrącało cię z równowagi, teraz cię uczy. To, co kiedyś cię paraliżowało, teraz cię wzmacnia. Napisz w komentarzach: Boże, przyjmuję odnowę, którą wprowadzasz we mnie. Coś dobrego zbliża się do twojego życia, coś, co przynosi lekkość i stabilność jednocześnie. Ta lekkość nie pojawia się przypadkowo. Ona wynika z nieustannej troski, która obejmuje twoje myśli, twoje wybory, a także to, czego jeszcze nie potrafisz wyjaśnić. W tobie tworzy się poczucie bezpieczeństwa, ciche, stabilne, mocne.
To nie euforia, to podtrzymanie. To uczucie, że mimo obecnych wyzwań już nie czujesz się zagubiony w środku. Coś zmieniło się w sposobie, w jaki twoje serce reaguje, a to zmienia wszystko. Zaczynasz dostrzegać, że nie wszystko musi być rozwiązane natychmiast. Pilność maleje. Lęk traci przestrzeń. Serce uczy się czekać, nie zaciskając się tak bardzo. To nie oznacza braku zainteresowania ani rezygnacji, oznacza dojrzałość emocjonalną. Zaczynasz rozumieć, że niektóre rzeczy rozwiązują się najlepiej, gdy wnętrze jest uporządkowane. A ten porządek jest tworzony z troską. Myśli są dostosowywane. Te, które zawsze wyobrażały ci najgorsze scenariusze, zaczynają być kwestionowane. Te, które cię obniżały, już nie mają tej samej mocy. Zaczynasz traktować siebie z większym szacunkiem, słuchać swoich granic, rozpoznać, kiedy trzeba się zatrzymać, a kiedy można iść naprzód. To prawdziwy wzrost. Nie rodzi się z presji, rodzi się z równowagi. Decyzje, które podejmujesz, niosą większą świadomość. Już nie wybierasz tylko po to, by zadowolić innych lub unikać konfliktów. Twoje działania są bardziej prawdziwe. Zaczynasz doceniać pokój w domu, jasność w relacjach, szczerość wobec siebie. Ta wewnętrzna zmiana odbija się bezpośrednio na twoim otoczeniu. Atmosfera się zmienia. Rozmowy się zmieniają. Nawet cisza się zmienia. Jest ochrona nad twoimi drogami. Sytuacje, które mogłyby sprawić większe trudności, zostały przerwane, zanim się rozwinęły. Niektóre odpowiedzi nie nadeszły, bo teraz nie byłyby korzystne. Niektóre opóźnienia zapobiegły konsekwencjom, których nie widziałeś. To także jest opieka. Nie zawsze to, co wydaje się dobre w danym momencie, wspiera przyszłość. A to, co jest przygotowywane, potrzebuje solidnej podstawy. Możesz jeszcze nie mieć wszystkiego dokładnie określonego, ale już masz coś cennego, jasność emocjonalną. To pomaga ci nie akceptować byle czego, nie angażować się w miejsca, które wysysają twoją energię, nie upierać się tam, gdzie nie ma wzajemności. Zaczynasz dostrzegać sygnały z większą precyzją. To przynosi spokój, bo unika decyzji podejmowanych w impulsie. Tworzy się stabilność w twoim wnętrzu, zanim przejawi się na zewnątrz. To jest kluczowe. Gdy wewnętrzna podstawa jest krucha, każda zewnętrzna zmiana wszystko dezorganizuje. Teraz to, co jest budowane, jest odporne. Czujesz to, gdy coś niespodziewanego się wydarza, a mimo to twoje serce nie załamuje się jak wcześniej. Jest pewność tam, gdzie wcześniej była dezorientacja. Zmartwienia, które się zmniejszyły, nie zniknęły jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Straciły swoją siłę, ponieważ zyskałeś wewnętrzną strukturę. Nauczyłeś się brać głęboki oddech, myśleć spokojniej, nie karmić myśli, które przynoszą jedynie wyczerpanie. To wyraźny znak dojrzałości emocjonalnej. Nie wszystko zasługuje na Twoją uwagę. Nie każdą walkę trzeba podejmować. W tobie kształtuje się nowa postawa. Nie musisz już ciągle się tłumaczyć. Nie musisz udowadniać swojej wartości. Nie musisz się porównywać. Rośnie spokojne poczucie bezpieczeństwa, które nie zależy od zewnętrznej aprobaty. Ta pewność pozwala ci być sobą bez poczucia winy, bez lęku przed oceną, bez ciągłej potrzeby potwierdzania swojej wartości. Zaczynasz dostrzegać, że życie nie musi być cały czas ciężkie. Proste chwile nabierają znaczenia. Małe osiągnięcia zaczynają być zauważane. Odpoczynek przestaje być postrzegany jako słabość. Troska o siebie przestaje wyglądać jak egoizm. Wszystko to jest częścią równowagi, która się tworzy. Emocje również znajdują nowe miejsce. Nie musisz ich już tłumić ani w nich tonąć. Uczysz się je odczuwać, rozumieć i puszczać. To zapobiega nagromadzeniom, które wcześniej zamieniały się w skrajne zmęczenie. Twoje ciało na to reaguje. Twój umysł na to reaguje. Twoja codzienność zaczyna płynąć lepiej. Towarzyszy ci inne odczucie. Spokojna pewność, że rzeczy układają się na swoje miejsca, nawet jeśli nie wszystkie szczegóły są jeszcze odsłonięte. To przynosi stabilność. Zaczynasz bardziej ufać właściwemu czasowi wydarzeń, bez desperacji, bez nadmiernych nacisków. Ta postawa zmienia sposób, w jaki przeżywasz każdy dzień. Obszary twojego życia, które wydawały się chaotyczne, zaczynają się stopniowo porządkować. Nie wszystko naraz, ale na tyle, byś mógł łatwiej oddychać. Jeden problem znajduje rozwiązanie. Jedna rozmowa staje się jaśniejsza. Jedne drzwi się otwierają. To dyskretne, lecz konsekwentne znaki. Pokazują, że ruch trwa. Uczysz się także szanować własne procesy. Nie wywierasz na siebie takiej presji. Nie oskarżasz się tak często. Pojawia się więcej współczucia wobec samego siebie. To nie czyni cię biernym, to czyni cię zdrowym. Gdy umysł jest w równowadze, działania stają się skuteczniejsze. To, co zbliża się do twojego życia, nie przychodzi, by wprowadzić chaos, lecz by dodać wartość. Nie przychodzi, by wzbudzać lęk, lecz by przynieść stabilność. Nie przychodzi, by wymagać, kim nie jesteś, lecz by potwierdzić, kim się stałeś. Dlatego najpierw przygotowywane jest wnętrze.
Napisz w komentarzach: Boże, przyjmuję plany, które realizujesz w moim życiu. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, udostępnij ją komuś, kto potrzebuje pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby otrzymywać kolejne słowa wiary i nadziei.